Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny model, również Axion 850, lecz pierwszej generacji. Jest to model od firmy WIKING, czyli od firmy, która produkowała popularnego 6930 Premium, 7R oraz 950. Także zacznijmy tą prezentację. Dla porównania tutaj jeszcze pokażę Wam, czym odbiega 850 drugiej generacji od tego obecnego tutaj. Widać tutaj szczegóły. Design całkowicie zmieniony, ale nie o tym mowa. Przejdźmy do prezentacji 850. Więc tak, jeszcze raz mamy tutaj Claasa Axiona 850 pierwszej generacji od firmy WIKING w skali 1:32. Funkcje modelu, jakie on posiada, no to mamy tutaj otwieraną maskę, prawda? Tutaj mamy widoczny silnik, o, w ten sposób. Składane lusterka, opuszczany przedni podnośnik, ruchomy oczywiście. Zdejmiemy sobie obciążenie, który jest w zestawie razem z modelem. Otwierane drzwi kabinowe, lewe, tutaj mamy wnętrze, wnętrze też jest zmienione. Otwierana tylna szyba, prawda, tutaj jak spojrzymy na lewe, na prawe drzwi, które również są otwierane, zaraz to Wam pokażę, też jest taka imitacja komputera od GPS-u. Spróbuję Wam otworzyć prawe drzwi, choć jest ciężko, bo jest troszkę ciasno. Jest to dość delikatny model, a zarazem szczegółowy. O, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Wnętrze, tutaj mamy pedały odwzorowane. Skrętna przednia oś, amortyzowana, prawda? Model wygląda w ten sposób. Bok prawy. Przechodząc do tyłu mamy tutaj zaczep polowy, który jest ruchomy. O, zaczepik jest ruchomy, dość ciężko chodzi, bo nie jest wyrobiony. Podnośnik góra-dół, ruchomy, cięgno górne, prawda?
Bok lewy. Spód modelu. Jeśli wyostrzy, powinno... O, jest nazwa nawet producenta modelu Wiking. Oponki mięciutkie, gumowane. Kilka takich szczegółów rzucających się w oczy to jest napis. Napis, niech nam tylko wyostrzy. Spróbujemy powiększyć. Napis Cebis. Na przedniej szybie u dołu mamy naklejkę. No spróbuję nam to wyostrzyło. Wygląda to tak. Na masce również widoczny napis CLAAS. Całość wygląda tak. Założymy sobie obciążenie. W ten sposób. Dodam, że ten model jest produkowany również przez firmę Siku w dwóch wersjach, zwykłej oraz zdalnie sterowanej. W zdalnie sterowanej znajdziemy oświetlenie oraz ruchomy tylny podnośnik za pośrednictwem pilota. Jeśli ciekawi Was prezentacja modelu RC, oczywiście również na moim kanale pojawi się taka. Będę prezentował John Deere'a 6920S. Nieco troszeczkę zmodyfikowanego. Ma pakiet świateł, łącznie z awaryjnymi, ale to już niebawem. W tej prezentacji myślę, że to tyle. Jeśli się podobało, zapraszam do komentowania, do lajkowania. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, a w nim będą dalej prezentacje ciekawych, fajnych modeli, które już niebawem. Zapraszam również do subskrypcji kanału Martin Flash Gordon. Jeśli ciekawi Was temat, jak wygląda praca na farmie w Danii dzień po dniu, od momentu żniw aż po uprawę i siew, zapraszam na kanał Martin Flash Gordon. W tej prezentacji to tyle. Trzymajcie się, cześć.